Dzień dobry panie i panowie, z tej strony Jacek Sopotnicki, Gadżet Sputnik. Dzisiaj pod nietypowym kątem, taki pod skosem sobie filmuję, ze względu na to, że mam troszeczkę więcej y, rzeczy do przetestowania, między innymi D J I O M pięć na takim wysięgniczku, proszę bardzo. Y, I możecie słyszeć też mojego syna, który płacze i usypia, także <laughs> jeżeli to się dostaje do mikrofonu, no to sorry. Okej, ale zajmiemy się teraz D J I O M pięć. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, to no, wszystko jest takie w stylu D J I, jest dobrze wykonane. To jest oczywiście plastikowe ze względu na ciężar, ale naprawdę jest wszystko bardzo fajnie wykonane. Tu mamy takie miejsce, w którym generalnie gimbal się łamie, dzięki któremu możemy gimbal w ogóle, może odczepię na razie telefon i pokażę Wam, jak on się składa. Czyli sobie wyłączamy, wyłączamy sobie go. Tak, to jest tutaj. Słyszycie mojego dzieciaka, nie? <laughs> Dobra, okej, więc gimbal wyłączamy w tym miejscu, dwa naciśnięcia, bum, wyłączony, czyli standardy, standardy, jeżeli chodzi o D J I. I teraz jeżeli chodzi o samo składanie, to pod skosem tutaj trzeba sobie ustawić. Teraz tutaj jest takie wcięcie, dzięki któremu gimbal się po prostu schowa dosłownie w rączce i dzięki temu mamy po odkręceniu jeszcze tego dolnego modułu takie maleńkie coś. I dodatkowo jeszcze dostajemy taki, taką smyczkę oryginalną, dzięki której możemy sobie to wszystko zawiesić. Do tego jeszcze do, dodatkowo jest dostępny moduł magnetyczny również, który się zaczepia do tego tutaj uchwytu, oświetleniowy. Także mamy, możemy sobie oświetlać na przykład w jakichś ciemnych warunkach, gdzieś wieczorem chcemy vlogować, żółty, jest ciepłe światło, zimne światło, mieszane światło i wyłączamy. Także tutaj jest taki przełączniczek z tyłu, dzięki któremu, ale to jest dodatkowo płatne, dodatkowo do kupienia, ale ten moduł jest całkiem sympatyczny. Wszystko przychodzi w takim małym pudełeczku, całkiem grzecznym i zgrabnym. Także wszystko jest, oczywiście kabel do ładowania i ten tutaj bardzo przydatny statyw, który jest naprawdę rzeczą nieodzowną, ponieważ kiedy sobie go nakręcimy, możemy sobie ten gimbal położyć na stole, rozłożyć bez problemu właściwie jednym ruchem ręki i mamy gotowy gimbal do pracy. Także jeżeli chodzi o samą kwestię, jeżeli chodzi o samą kwestię ergonomii, jest dobrze, jest on przede wszystkim względem O M cztery i O M trzy lżejszy, jest też w nim mniejsza bateria, ona starczy też na krócej, ale tam jest około sześciu godzin pracy, więc <laughs> tak czy owak wydaje mi się, że Niewielu, niewiele osób, niewielu z Was wykorzysta, sześć godzin. Zresztą zawsze można go podładować z powerbanka za pomocą kabla U S B C. Jeżeli chodzi o przyciski funkcyjne, to mamy tutaj klasyczny z przodu taki trigger, taki wiecie, psztyczek, dzięki któremu podwójne naciśnięcie to ym, powrót gimbala do pozycji yy, wyjściowej, a yy, jeżeli chodzi o jego naciśnięcie pojedyncze, to jest włączenie i yy, aktywacja i desaktywacja funkcji Active Track, w tym przypadku Active Track cztery zero. Z tyłu mamy guzik nagrywania, joystick do zmiany pozycji gimbala yy, i też przełącznik, yy, przełącznik na kamerę selfie i kamerę przednią. A z boku mamy tryb, y, guzik do włączania, tak samo przełącznik modułu, czyli y, możemy się przełączyć między foto i wideo. I mamy taki mały tutaj przełącznik do pociągania w górę i w dół, żeby robić zooma albo po prostu szerszy kąt widzenia. To, czyli po prostu taki zoom, wiecie o co chodzi, taki elektroniczny zoom i w zależności oczywiście od telefonu, który się podłącza, to może działać inaczej. Ja w tym przypadku będę używał iPhone'a jedenaście. Ta żółta okładka jest ze względu na to, że to jest iPhone mojej żony i chciałem go specjalnie przetestować na takim cięższym telefonie z taką grubą okładką, z taką grubą oprawką i używamy tego magnetycznego klipu. Tutaj właściwie można go nawet praktycznie nie zdejmować, tylko włożyć do kieszeni z tym i sobie chodzić. Więc zaczepiamy telefon na gimbal, uruchamiamy go i patrzymy po prostu razem, jak to działa. Ja będę też nagrywał ekran, żebyście mieli pojęcie, co robię. Więc nagrywanie, mikro, nagrywanie ekranu jest włączone w tym momencie i patrzymy sobie, co mamy. Jeżeli chodzi o aplikację, to jest to aplikacja Mimo, więc wejdziemy sobie w aplikację D J I Mimo i ta aplikacja od razu właściwie bez problemu łączy się z gimbalem. Jeżeli chodzi o parowanie, jest bardzo proste, po prostu włączacie gimbal, aplikację instalujecie Mimo D J I i on od razu pyta, jeżeli w pobliżu jest włączony gimbal, czy sparować te dwa urządzenia i wszystko działa bez problemu, także to raczej nie jest specjalnie trudne. No i pierwsza rzecz, która mnie się rzuciła w oczy, to to, że gimbal startuje z pozycji, z pozycji pionowej, czyli krótko rzecz ujmując, macie pionowe ujęcia. Jest przygotowany do pionowych ujęć. No i tak to, tak to wygląda. I tak ja się zastanawiałem, zachodziłem w głowę, jak to zrobić, żeby, żeby gimbal mógł em, występować w poziomie, no bo ja jestem przyzwyczajony na przykład do filmowania w poziomie, więc po prostu tak mówiąc brzydko na chama, obróciłem gimbal i okazuje się, że on automatycznie wykrywa tą naszą <laughs> chęć, że chcemy filmować w poziomie. Po, poza tym można, e, e, przepraszam, teraz włączyłem do standby mode, czyli podwójne naciśnięcie M to jest standby mode, ale podwójne naciśnięcie przełącznika e, obrotu powoduje, że e, możemy obrócić telefon do poziomu albo do pionu. Czyli mamy ten przełącznik obrotu tutaj, i który służy do zmiany front albo selfie kamera.
a w tym przypadku służy do obracania gimbala. Także wszystko jest bardzo proste. Podwójne kliknięcie tutaj tym e, guzikiem powoduje rekalibrację, czyli na przykład e, nie rekalibrację, tylko powrót do, do punktu wstępnego, czyli o, gimbal wraca do tego punktu, w którym zaczął. Ok, to są takie podstawowe rzeczy. Oczywiście ten joystick służy do obrotów e, samej osi. O, proszę bardzo. Całość bez problemu możemy wysunąć sobie, na selfie sticku używać i w tym momencie mamy taką sytuację, <laughs> że można filmować siebie z ogromnej odległości i w ten sposób, i w ten sposób złapać więcej kadru, pokazać więcej miasta, które chcecie pokazać, czy czego tam kto chce pokazać, ok? To oprócz tego jest uchylne, także można sobie to też zrobić tak, że mamy selfie i mamy e, dzięki temu, ja może przełączę sobie na, e, na siebie samego. O, i teraz zobaczcie, i Active Track automatycznie się uaktywnił. I teraz możecie sami zobaczyć, że naprawdę aparat, yy, że naprawdę gimbal mnie śledzi. Bez żadnego problemu cały czas moja twarz jest śledzona. I teraz jak nacisnę tym tutaj guzikiem z dołu raz, to funkcja Active Track się wyłącza i no, już gimbal nie śledzi mnie w ten sposób. Mogę sobie być w różnych miejscach kadru, mogę sobie z tego kadru po prostu wyjść. Także tak to, tak to funkcjonuje. Ale dla mnie najważniejsza rzecz było, było to, że ostatnio jak robiliśmy recenzję, znaczy dokładnie to rok temu robiliśmy recenzję D J I O M cztery, to pytaliście, no dobrze, bo selfie, kamera selfie ma zawsze gorszą jakość i to jest wiadoma sprawa. To pytaliście, dobrze, a co z filmowaniem samych siebie, jeżeli chcemy filmować tą drugą, tą drugą stroną, tą, tym głównym aparatem? No to zróbmy test w tym momencie, czyli ja sobie w tym momencie ustawiam w ten sposób, że e, poczekajcie, teraz sobie przełożymy kamerę na tą przednią i naciśniemy nagrywanie wideo. Nagrywam wideo i teraz zobaczcie, przełączyłem, przełączyłem się na kamerę e, tą główną i naciskam, uwaga, naciskam Active Track. I teraz kamera powinna mnie śledzić. I teraz zwróćcie uwagę, co się dzieje. Ja teraz ruszam głową w różnych kierunkach i kamera mnie śledzi. I nagrywam samego siebie. Sami będziecie mogli zaraz za chwileczkę zobaczyć z telefonu nagranie i faktycznie kamera bez żadnego kłopotu podąża za moją głową. Także to jest bardzo dobra wiadomość, że taką funkcję mamy.
Ok. To tyle, jeżeli chodzi o samo funkcjonowanie gimbala. Wydaje się, że jest naprawdę bardzo fajnie. Ja może wyłączę już nagrywanie i e, przełączę się na selfie mode i teraz znowu pięknie kamera za mną podąża. I w ogóle Active Track cztery zero muszę powiedzieć, że jest bardzo trudny do zgubienia. Naprawdę widzicie sami, że ruszam się w taki sposób, jak mało który vloger będzie się kiedykolwiek ruszał. I kamera naprawdę, aparat za mną po prostu podąża, gimbal naprawdę świetną e, funkcję, świetną e, robotę tutaj wykonuje i faktycznie za mną podąża. Także pod względem i wykonania, i pod względem funkcjonalności kapitalna sprawa i trzeba powiedzieć, że D J I postawił tutaj na taką z jednej strony zaawansowaność, w sensie takim, że mamy naprawdę bardzo dużo możliwości w tym małym pakiecie, który jest leciutki, malutki i można <laughs> naprawdę praktycznie zmieścić do kieszeni albo takiego, wiecie, pojemniczka przy pasku. A przy okazji dostajemy też takie funkcje, które są troszeczkę bardziej zaawansowane. Ja teraz sobie sprawdzę na wszelki wypadek, czy nam się materiał nagrywa. Tak, tak, nagrywa nam się ekran telefonu, więc pokażę Wam teraz po kolei funkcję samej aplikacji. Więc jeżeli chodzi o funkcję samej aplikacji, to mamy przełącznik oczywiście między trybem auto i trybem manual. W trybie auto możemy prześwietlać lub nie doświetlać, czyli mamy korekcję ekspozycji. W trybie manual oczywiście tego, co byśmy się spodziewali, czyli mamy możliwość ustawienia I S O, możliwość ustawienia czasu migawki i możliwość ustawienia, no i pokazuje nam oczywiście ekspozycję, która związana z tym jest. My się przełączymy teraz na auto, bo teraz tylko chcę Wam pokazać poszczególne funkcje. Jeżeli chodzi o same nagrania filmu, to mamy oczywiście H D, Full H D, cztery K i tutaj sobie przełączę na przykład na cztery K i na dwadzieścia cztery klatki na sekundę i wtedy mamy taki tryb niby to bardziej filmowy. I jest jeszcze coś takiego, ja się przełączę z powrotem na Full H D specjalnie, bo chcę Wam pokazać jeszcze jedną funkcję, jak coś takiego jak Glamour Effects, czyli mamy coś takiego jak off, ale możemy też sobie włączyć różnego rodzaju Glamour Effects, tylko nie wiem, czemu to się właściwie teraz w tym momencie nie <laughs> włącza. Może trzeba to mieć nagrywanie włączone. Natomiast jeżeli chodzi o Glamour Effects, to jest z tego co rozumiem, to jest takie, aha, nie wykrywa, tak, twarzy i teraz to jest takie po prostu upiększanie. Czyli krótko rzecz ujmując, możemy się upiększyć, tylko nie wiem, dlaczego to w tym momencie nie działa. Dlaczego Glamour Effects nie działa? Są włączone. O, przepraszam, trzeba było po prostu włączyć ten guzik, który trzeba nacisnąć i macie Glamour Effects. I teraz sobie przełączymy na jeden jeden, przełączymy sobie na selfie, żeby można było zobaczyć, jak ja pięknie będę wyglądał. No i mamy automatyczne upiększenie, czyli tak zmiękczyło, złagodziło. Sami możecie zobaczyć, slim wychudza. Uwaga, spróbuję się jeszcze odchudzić troszeczkę. Uuu, proszę bardzo. Jestem teraz akurat na diecie, więc, yy, <laughs> więc <laughs> mam efekt od razu, teraz widzę, jak będę wyglądał. Smooth, także wyglądam gładziutko, jak Włoch. No i generalnie macie tam jakąś ilość lighten, oświetlenie, tak, enlarge, można coś powiększać, z tego co rozumiem oczy można trochę powiększyć. Teraz będę miał takie wielkie oczy.
No mnie takie efekty zasadnicze jakoś bardzo nie interesują, natomiast nosy, czyli chyba mogę sobie nos powiększać. O, ale teraz wyglądam. Wyglądam teraz jak kosmita. No dobrze, wyłączę w takim razie Glamour Effects, ale sami widzicie, co tu jest, natomiast chciałbym Was zabrać głębiej. Tam są, gdzie są trzy kropki, nacis-, naciśniemy i tam właśnie głębiej jest coś takiego jak ustawienia White Balance, albo można sobie włączyć lub wyłączyć siatkę podziału, trójpodziału, której ja bardzo często używam i bardzo ją lubię. Proszę bardzo, można sobie różnego rodzaju siatki, y, tutaj ustawiać. Ja może wyłączę grid lines. A, mam taki wielki paluch, a te guziki małe. E, mamy y, ten F T Selfie włączony, czyli to jest taki ten tryb właśnie, gdzie kamera automatycznie będzie podążała, kiedy jest gimbal obrócony w naszą stronę. E, I Auto Guides to są takie pomocnicze, e, różne wskazówki, zaraz Wam to zresztą pokażę, jak e, używać gimbala. I potem tutaj mamy przełącznik, tutaj jest z kamery, przełączamy się na funkcję samego gimbala i to jest bardzo ciekawa rzecz, że mamy F-Follow, F P V, Tilt Lock, F P V i Spin Shot. Na przykład Spin Shot to jest ten taki okrągły, możemy sobie nawet go e, włączyć i em, F P V Mode, Spin Shot <laughs> i widzimy, że aparat przygotowuje się do zrobienia spin shotu, czyli do tego takiego e, obracającego się ujęcia, które są bardzo, bardzo w modzie. Ja może wyłączę spin shot, żebyśmy mieli znowu, <laughs> żebym miał dostęp normalny do, e, tutaj do menu. menu. No i dalej idziemy, na przykład jest automatyczna kalibracja, czyli znowu fajna funkcja, dzięki temu naprawdę użytkownicy D J I mogą, e, tego O M pięć mogą sobie skalibrować spokojnie na stole e, gimbal. E, Zoom speed to po prostu szybkość zoomowania, czyli ten guzik z boku ustawiamy, jak szybko będzie zoomował. Później możemy ustawić, co może nam zrobić ten guzik M, który jest po boku, tryb przełączniku trybów. Czy chcemy, żeby przełączał się między foto i wideo, czy na przykład do, do, miał, żebyśmy mieli dostęp do szybkiego menu. I na przykład, jeżeli chodzi o control stick, to jest ten, ten tutaj, e, ten tutaj joystick, jak szybko ma reagować na nasze ruchy, czyli jak szybko ma właśnie nie reagować na nasze ruchy, tylko jak szybko ma obracać w różnych osiach e, aparatem. No i to jest Invert Tilt Control, no to jest odwrócona, e, odwrócone, e, odwrócona oś, jeżeli chodzi o kontrolę tym joystickiem. No i w końcu mamy takie menu jeszcze funkcyjne związane z samym gimbalem, czyli jego możemy rozparować, możemy zmienić mu nazwę, możemy sprawdzić wersję firmware'u i możemy sobie włączyć na przykład tutorial dla początkujących. I jeżeli już o początkujących mowa, to jest też bardzo ciekawa funkcja, ta, która została... Aha, może jeszcze inaczej, zanim do ciekawej funkcji, to przejdziemy jeszcze po trybach, bo tutaj mamy tryb wideo, mamy tryb slow motion, mamy tryb Dynazoom, czyli tego dolly effect, czyli krótko rzecz ujmując, możemy przybliżać się do obiektu, a będzie się robił tak zwany zoom out, albo oddalać i będzie robił zoom in i w tym momencie mamy taki efekt a la vertigo. No, fajna, fajna, fajna rzecz, fajna zabawa, więc dla wszystkich miłośników tego typu efektów tutaj to jest. Mamy też timelapse, mamy hyperlapse, czyli wszystkie takie rzeczy, których chyba każdy by mógł się spodziewać. Jeżeli chodzi o tryb foto, to mamy fotografię, panoramę i w końcu mamy coś takiego jak story. I to jest bardzo ciekawa rzecz, teraz jak się to włączy, to zacznie huczyć jakaś tutaj muzyka, która jest taką muzyką. Aha, jeżeli chodzi o panoramę, to jest fajna rzecz, bo ona automatycznie wykonuje po prostu panoramę. Także teraz zobaczycie panoramę mojego pokoju i bałagan, który tutaj zostawiły przed biurkiem moje dzieciaki i widzicie, aparat gimbal sam wykonuje po prostu w tym momencie <laughs> panoramę wykonaną z dziewięciu zdjęć. Jak sobie skończy, to no, no to sobie skończy. To będzie gotowa panorama, proszę bardzo, przetwarza i sami możecie zobaczyć, bardzo fajny <laughs> efekt mamy <laughs> pokazany cały, cały, cały pokój, w którym, cały mój pokój, w którym nagrywam, całe moje biuro, w którym nagrywam wszystkie filmiki. E, ok, jeżeli chodzi o story, to by było tyle. Jeżeli chodzi, przepraszam, o panoramę, to było tyle. Teraz mamy coś takiego jak story. Ja to może ściszę, bo tutaj nam się zrobi taka w tle muzyka. I mamy różne, różne motywy do wyboru. Wybierzmy sobie to Modern City, mamy start i on nam pokazuje, co możemy zrobić. Czyli w lewym rogu tutaj pokazuje nam, jak wyglądać będzie nasze ujęcie, czyli o co nam tutaj chodzi, czyli mamy za kimś podążać, mamy to robić przez pięć przecinek siedem sekundy, nagrywamy i potem kolejne, kolejne ujęcie, które pokażę, to to, że mamy na przykład obok kogoś iść, przez ile czasu i automatycznie na samym końcu gimbal, właściwie aplikacja w tym przypadku za nas to zmontuje. To jest bardzo fajne. I jeszcze dodatkowo jest coś takiego, czym też D J I bardzo się chwali w tym przypadku, to jest ten tutaj tryb shotlist takiego, takich pomocników. Właściwie to jest bardzo fajne do nauki filmowania w ogóle, bo naprawdę można się nauczyć przeróżnych ujęć z tej aplikacji. Mamy shotlist, czyli na przykład przyjaciele i tak na przykład pass by the wall, czyli przechodzenie koło ściany. My odchodzimy, a ktoś przechodzi przy ścianie i dzięki temu mamy fajne, fajne ujęcie, albo na przykład stroll. Zobaczmy i tutaj mamy ten właśnie tilt. Idziemy sobie za kimś i e, kamera się obraca. Czyli można zrobić bardzo efektowne rzeczy, nie mając właściwie zielonego pojęcia o filmowaniu, mając tylko przyzwoity smartfon i to malutkie coś w kieszeni. E, właściwie jesteśmy w stanie zrobić naprawdę bardzo, bardzo fajne nagrania. E, dodatkowo w, w prawym górnym rogu mamy e, tutaj ikonki, które pokazują nam e, poziom naładowania samego smartfona, poziom naładowania gimbala, czy chcemy używać tej wmontowanej e, lampy błyskowej, czyli tak naprawdę diody L E D, czy nie. Mamy też informację na dole, taki suwak zooma. W tym przypadku nie mamy tele, znaczy mamy telecyfrowe, natomiast nie mamy teleobiektywu, bo to jest zwykły iPhone jedenaście, nie, nie Pro. No i mamy taki o, super szeroki kąt, wide angle i tak to wszystko wygląda.
No to panie i panowie, teraz test face trackingu i stabilności, faktycznie jak to jest. Teraz jestem na niewysuniętym e, tym e, selfie sticku i <laughs> za mną idzie, idzie mój syn. Chodź, chodź, chodź. Za mną idzie mój syn i tak stabilnie się vloguje. Światło jest pełne. Aha, właśnie, jesteśmy w bardzo pięknym surferskim miejscu, nazywa się Ericeira. E, na zachodnim wybrzeżu Portugalii, tak na północ od Lizbony. Ok, a teraz wysunę selfie sticka i zobaczycie, że można dużo więcej pokazać. Ok. Chociaż właśnie, czekajcie. O, jakoś nisko mnie kadruje. O, widzicie? I teraz dużo więcej widzicie. O, chyba stracił mnie na chwilę. No widzicie, taki jakiś był dziwny ruch, ale chyba ja go źle trzymałem, tak, bo teraz trzymam go prosto. Czyli też jest kwestia taka, że trzeba nauczyć się go trzymać prosto. Tymek? Kojarzysz się tam? <laughs> Gdzie jesteśmy, w Ericeirze? Tak? Testujemy gimbala? <laughs> Chcesz? Uwaga, teraz nagrywamy Tymka, <laughs> jak sobie idzie po Ericeirze. I to jesteśmy na w pełni wysuniętym selfie sticku, czyli taka jest stabilność, jeżeli chodzi o telefon. Może pokażę trochę do góry. Ok. Idziemy sobie za Tymkiem.
Ale ja, ja, ale to jest mój telefon.
A teraz schowam. No to jeszcze może chwileczkę na wysuniętym, a teraz uwaga, chowam selfie stick i teraz na krótkiej rączce. Na krótkiej rączce.
Mm.
Chodź Tymek, chodź, chodź do przodu.
Ja chcę trzymać.
No, chcesz jeszcze trzymać?
Tak.
Chcesz trzymać? No to musisz mnie dogonić. Dobra, teraz idziemy szybko, idę do tyłu. <laughs> Dobra. A teraz jeszcze ostatni test przeprowadzimy. Chodź, biegniemy tam. Będziemy biegli na szerokim kącie.
Dobrze.
Czyli najszerszy kąt. Tymek, gotowy do biegu?
Okej, tak.
No to biegniemy. Uwaga, trzy, cztery, go!
Go!
Go! Biegniemy. Nie ma wysuniętego selfie sticku, jesteśmy na najszerszym kącie iPhone'a. O, o. I teraz widać mój cień. <laughs> Biegniemy.
Tak właśnie.
A to dla porównania jest test stabilności, kiedy tylko chodzę z telefonem, czyli nie mam gimbala i po prostu mam w jednej ręce i sobie tam vloguję, opowiadam. Dalej sobie chodzę po Ericeirze i tak, tak to mniej więcej wygląda, jak chodzę i nie mam gimbala. Ok, to jest test z przedniej kamery, tak to wygląda, taka jest stabilność jedną ręką, a teraz będę trzymał dwoma rękami i nagrywał tak w miarę, starał się stabilnie i tak to działa bez gimbala. Też jest ok, bo iPhone ma stabilizację obrazu, ale No ale zdecydowanie na gimbalu bardziej ten obraz sobie płynie, ma taki swój specyficzny, specyficzny wygląd. Także sami możecie ocenić, który obraz Wam się bardziej podoba, bardziej Wam leży i co lepiej, czy z gimbalem, czy po prostu z wbudowaną stabilizacją obrazu. Tak to wygląda.
Więc podsumowując, jeżeli chodzi o tego gimbalka, to jest to naprawdę kawał bardzo dobrej roboty ze strony D J I. Ja jeszcze raz powtarzam, to jest bardzo istotna rzecz, ten selfie stick, ponieważ ten gimbal może funkcjonować jako selfie stick, można też ująć dużo więcej tła za sobą, to bardzo dobra wiadomość dla vlogerów. Jest też on lżejszy, wciąż wytrzymałość baterii jest naprawdę moim zdaniem wystarczająca dla wszelkiego, wszelkich użytkowników takich statystycznych, <laughs> można powiedzieć, czyli takich, którzy nie potrzebują, nie wiem, filmować dwanaście godzin. Mamy świetnie opracowane tutaj guziki, może tryb, może za nami kamera, właściwie ten aparat, w tym przypadku telefon, podążać nawet w momencie, kiedy mamy, kiedy stoimy właśnie w tej pozycji, czyli jesteśmy przed tą główną kamerą i nie widzimy tak naprawdę, czy jesteśmy w kadrze. I to jest, i to jest kapitalne, że to praktycznie od razu nas chwyta i od razu, proszę bardzo, od razu mnie śledzi. I ja już wiem, że nie tracę ujęcia, mogę sobie tutaj pamięciowo przycisnąć guzik rekord albo po prostu przycisnąć go na telefonie wcześniej i potem sobie po prostu przejść przed e, aparat. E, Także produkt zdecydowanie gorąco polecamy z wszystkimi akcesoriami typu lampeczka, typu właśnie e, smyczka czy kabel do ładowania. Dostajemy tak naprawdę bardzo kompletny pakiet, chociaż to jest bardzo ważne, to jest takie opcjonalne do dokupienia ekstra. Natomiast jako taki pakiet dla wszystkich vlogerów i osób, które chcą prostego, banalnie prostego rozwiązania, które działa, to na pewno jest dobre rozwiązanie i na pewno jest to jakiś kolejny krok do przodu w serii O M. Z tej strony Jacek Sopotnicki, Jack Sputnik, specjalnie dla Fotoformy i bardzo Was oczywiście zachęcam do łapek w górę, do subskrybowania. Pytajcie, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego gimbala, a my widzimy się oczywiście w następnym nagraniu.